I jeszcze tutaj macie sezonowo takie różne specjały, tak.
Specjały sezonowe. A my umówiliśmy się tutaj dzisiaj z moim kolegą ze studiów. Właściwie to tylko z pierwszego roku studiów, bo później poszedł na inny kierunek, także teraz czekamy na niego. I tutaj są książki, są planszówki, <laughs> czyli dla Witka idealnie.
To będzie planszówki też. Takim prze- motywem przewodnim tego są cytaty, dlatego to się nazywa cytat Café. I jak dostajecie kawę, to dostajecie do tej kawy cytacik. Trafimy się z Walta Disneya, także akurat nie branżowo.
Witek poszedł nam właśnie zamawiać. Ja wzięłam brownie, bo brownie tutaj jest naprawdę dobre i mam nadzieję, że się nie zepsuło. A Witek wziął sobie gorącą czekoladę, bo pamięta, że też była smaczna. Test gorącej czekolady. Witek już spróbował i chyba mu nie smakuje. No smakuje inaczej, wiem, o co ci chodzi, bo to była kiedyś taka gęsta, gorąca czekolada, a teraz to jest po prostu kakao.
Tak.
Zwykłe kakao, ale za to